A więc tak, sytuacja wygląda następująco. Jak co roku zbliżają się święta, a wy nadal nie wiecie, co kupić swoim bliskim i nie macie kompletnie pomysłu, co z tym zrobić. W tej sytuacji przychodzę do was ja z pięcioma propozycjami na prezenty. Dlaczego pięć? Ano dlatego, że początkowo miałem cztery, ale ta liczba niefajnie wygląda w tytule, więc dorzuciłem jeden prezent, żeby było pięć i teraz mamy pięć prezentów, także pięć prezentów na święta. Propozycje. Różne ceny.
Pierwszą moją propozycją jest odtwarzacz M P trzy, dlatego że zdziwiłem się, jak tanio można już kupić te rzeczy. Pamiętam czasy, kiedy takie właśnie małe iPody Shuffle były bardzo, bardzo drogie. Oczywiście to, co Wam tutaj pokazuję, to nie jest iPod Shuffle, tylko jakaś no-name'owa podróbka, jednak można ją kupić już za osiem złotych z dostawą. Widziałem tu gdzieś, o właśnie, tu jest jakaś aukcja nawet, osiem złotych z dostawą, co jest w ogóle szokujące. Zauważyłem również, że w sklepie Euro, R T V Euro A G D, przepraszam, sprzedają go. Mm, tutaj jest akurat jakaś nazwa Q R. Nie za bardzo kojarzę tego producenta, ale za piętnaście złotych możecie mieć taki mały odtwarzacz M P trzy, który przyjmuje karty microSD i wygląda jak iPod Shuffle, więc jeśli macie kogoś, kto biega, uprawia sport albo chodzi na spacery, to może warto kupić mu taki mały drobiazg, żeby po prostu nie zastanawiał się nad braniem telefonu za każdym razem. Wiadomo, że kiedy biegamy, to telefon nam może wypaść i będzie niemiło, a taki drobny odtwarzacz za pięć sześć złotych jest naprawdę idealnym rozwiązaniem. Moja druga propozycja na dzisiaj dla Was to kabel micro U S B na U S B. Dlatego, że większość urządzeń dzisiaj korzysta właśnie z tego standardu. Możecie kupić też tanio fajny kabel, ale polecam Wam z takim bajerem na przykład jak świeci kabel, albo możecie kupić kabel, który ma jakieś ładne, e, zdobienia lub jest zwijany, coś generalnie, co będzie o wiele wygodniejsze niż krótki, fabryczny kabel, który jest przeważnie dodawany do telefonów. Możecie również kupić fajny, ekstrawagancki, świecący kabel, który jest już troszkę droższy, ale efekt jest, myślę, naprawdę tego warty. Jak widzicie, diody świecą się w taki sposób, że pokazują nam ładowanie telefonu i sprawia to wrażenie, jakby energia przepływała przez ten kabel. Plusem jest to, że kiedy ładowanie się skończy, to kabel po prostu przestanie się świecić i wiemy, kiedy mamy naładowany telefon. A może zainteresuje Was na przykład kapciami. Ostatnio trafiłem na kapcie, które są nagrzewane przez U S B i są, widzę, różne jakieś rozmiary, różne formy. Na przykład tutaj mamy różowe, tutaj mamy bardziej dla dziewczyn, chociaż jeśli chcecie, to nic Wam nie broni kupić takich kapci. E, no i bardzo dużo, bardzo dużo, właściwie to wszystkie oferty, jakie widzę, to są ten jeden konkretny fason. Taka przyjemność będzie Was kosztowała około pięćdziesiąt złotych.
Również za pięćdziesiąt złotych możecie nabyć zegar klapkowy. Jest to zegar, który zamiast wyświetlacza cyfrowego lub też tarczy analogowej ma po prostu cyfry ułożone na takich klapkach, które co chwilę opadają, kiedy zmienia się minuta. Przeważnie są to czterocyfrowe, możecie również znaleźć sześciocyfrowe z sekundami, ale jest to rzadkość. Ceny za tego typu zegary zaczynają się od pięćdziesięciu złotych. Możecie za to kupić taki mały klapkowy zegar, ale jest również taka duża wersja z taką chromowaną podstawką. Tylko gdzieś widziałem chyba jeszcze za s-, trochę taniej, za sto, o jest, za sto złotych tutaj macie parę propozycji. Także troszkę drożej, ale jest to większy, większy zegar. I ostatnią moją propozycją, żeby domknąć listę, będzie najdroższy prezent, czyli długopis trzy D lub też, jak niektórzy mówią, trzy D pen. Tutaj już zabawa zaczyna się od stu pięćdziesięciu złotych. Możecie kupić sobie, e, taki długopis, oczywiście nie sobie, tylko najpierw sobie, żeby potem go komuś przekazać w prezencie, ale, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Tutaj macie również modele za około dwieście złotych i coraz, coraz droższe. Generalnie najtańsza taka zabawa nas wyniesie około stu pięćdziesięciu złotych.
A więc to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że moje propozycje były dla Was przydatne, albo chociaż natchnąłem Was w dobrym kierunku, tak żeby mieć jakiś pomysł na prezent. Także dzięki za oglądanie dzisiaj i do następnego razu. Żegnam się z Wami. Cześć.